W piątek po południu doszło do tragicznego zdarzenia w Podlesiu w gminie Wolanów. 21-letni kierujący Audi najprawdopodobniej podczas wyprzedzania innego pojazdu potrącił 52-letnią pieszą, która poniosła śmierć na miejscu. Policja bada sprawę i wyjaśnia okoliczności tego zdarzenia. To nie jedyne tego typu zdarzenie w ten weekend. W niedzielę 20 października późnym wieczorem w miejscowości Chruściechów w gminie Stara Błotnica 47-letni kierowca Mercedesa, będąc pod wpływem alkoholu, zjechał z drogi gminnej i wjechał do rowu. Mężczyzna nie odniósł żadnych obrażeń, ale po badaniu okazało się, że miał około 2 promili alkoholu w organizmie. Do wypadku doszło także w Starych Sieklukach w nocy z niedzieli na poniedziałek. Tam dachował Renault. Obie osoby znajdujące się w pojeździe były pijane. W niedzielę wieczorem zderzyły się 4 pojazdy w Falęcicach, a w poniedziałek w miejscowości Pawliczka doszło do wypadku z udziałem 3 samochodów. 4 osoby trafiły do szpitala. Policja apeluje o ostrożność na drogach. Od piątku do niedzieli w województwie mazowieckim doszło do 16 wypadków, w których 17 osób zostało rannych, a 2 osoby zginęły.